Witam, witam i o zdrowie wszystkich pytam. Dzisiaj pogoda, powiedzmy, że jest, no może być, trochę wieje, ale nie zawsze jest pod wiatr. I my z bratem Tomaszem, który jedzie za mną, jedziemy do miasta Solnego, czyli do Kłodawy. Na więcej kilometrów nie ma czasu. Jemu się kończy urlop, mi się zaczyna, ale skoczymy sobie do Kłodawy, popatrzeć. Przed nami jeszcze ho, ho, ho. Ja trzyma tam Karolczak w Kłodawie. O! Nie róbcie, nie palcie.
Co, co, co?
Tam jest ten kościół.
A,
Kurwa, nie wziąłem gotówki, bo magnesy mają w Kłodawie.
mam gotówkę. Spokojnie.
Jeśli mamy.
Jedź.
Nie wiem, nie. Tu jest skrzyżowanie, my jedź, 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 jedź. Bo się, bo się kurwa patrzyłem na znaki. Dobra, skręcę w lewo.
No. Ej, to tu dobrze, bo to jest na dąbie. To było na dąbie tam. Dobrze, no bo musimy się wracać tam, tylko tu, na dąbie, bo my na dąbie będziemy walić.
O, no, to ja mówisz, no.
Jeszcze jeden kilometr tylko. Jesteśmy w Kłodawie, a to jest pan górnik, który wydobywał sól w Kłodawie. A ten soli nie wydobywał. <laughs> No to jest pan Tomasz ze Zgierza, co woził jeża.
Jaka pani policjantka jechała.
Tu jakiś pomnik poległym, pomordowanym ojczyźnie.
A, a, no,
A teraz idziemy do, nie do apteki, kuźwa, na pocztę, bo może mają magnesy z Kłodawy, bo my zbieramy magnesy.
ma jednego.
<laughs> Idziemy teraz zobaczyć, czy są magnesy.
Monopolowy.
Monopolowy na każdym rogu. To idź paść, zerknij, a ja tu poczekam, żeby rumaków nam nie zaiwanili. To. Tomek wchodzi do poczty. <laughs> Patrzę na mapę i gdzieś mi, gdzieś mi urwało z pięć kilometrów albo sześć, nie wiem czemu. No ale trudno. Dziwne trochę, ale gdzieś coś musiało przerwać łączność. Do kościoła. Gdzieś tu się w prawo przejedzie, czy? Chyba.
Czy się raczej nie przejedzie? Może i się przejedzie. Oła! A i tam to samo na końcu jest. To samo coś. Coś. Szkoła podstawowa numer jeden w Kłodawie. No, będziemy mieli z wiatrem. Z wiatrem będziemy mieli teraz. Tylko, że, tylko, że asfalt taki jest nie za bardzo, ale... Ale dobrze, że w ogóle jest. A ja sobie tam zjadę. Ładny kościółek, ładny. Prąd, idź pod prąd.
Czerwone.
Za tym czerwonym oczywiście.
Zielony.
Pomyt na dąbie. A i tam prosto. A, mamy światło.
Mamy na wprost do światła, tak?
Oczywiście. I pod górkę? Kurwa, twoja mać.
Ja mam z górki być.
Chodź, chodź, przyjechali drogą do tego. Bo tam coś było, że podwójna trasa, ale nie podwójna. Nie, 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 nie. Ja to nie pojechałem tak do bloku. Z daleka widzimy kopalnię soli Kłodawy. Moja kamerka to się giba we wszystkie strony. Najważniejsze w tym wszystkim, że są magnesy z Kłodawy. Reszta to tam jest <laughs> nieważne tam. Ciekawe, czy teraz dobrze kilometr policzy, czy to znów gdzieś coś tam kradnie. A tu jezioro. Staw. Tak tu walimy po środku, a za tyłu nic nie jedzie? Nie. I teraz skręcamy w lewo. I walimy prosto na Ponentę. Nikt nie dzwoni, czyli można jechać. Patrzymy zamki na środku. A wiatraki tak dudnią, mówię, co tak dudni? I dziury. Albo w lewo by było.
Dobra, wujka gogle.
Albo nie w lewo, bo żeby nie było trochę, trochę witaminki. No i wam się włączyła, włączyła. I mamy ponentów. Stacja P K P. A my z Ponentowa będziemy mknąć w stronę Słońca, kur. Grzegorzewa, ale my odbijemy sobie na Ladoruc. Przybyłów, powiercie. I spotkamy się na zakręcie.
Dobra.
No tu w prawo. I tory będą.
No.
A my sobie jedziemy nowym asfaltem. Las. Ptaki. A, tu po lewo, a tam już nie będziemy jechać, bo tam jest piach. Bo po lewo jest taki ten, są ruiny. To był kościół ewangelicki, tam jest cmentarz ewangelicki też. Ale to już tam sobie odpuścimy. I mamy ladowiec.
Dobry?
To Mietek był.
Nie, to jest cicho.
To koleżka twój. Koleżka twój.
O nie.
A, tak. Dobra, zdjęcie zrobię. O, zaraz widzicie, boi się. Czarny to jest bocian.
Czemu nie? Jak tak?
I tak, my już w kole, dawno, dawno, niedawno, już piętnaście minut, dziesięć może. No i fajnie, kurde, pogoda się zrobiła, dobrze, żeśmy pojechali. Chociaż co roku robimy jedną drogę razem. No i co? No i żegnamy się z tego miejsca. I do następnego razu. All fun. <laughs>